Tamto to jest liść, nie grzyb. Dzisiaj na spacerze w poszukiwaniu grzybów i leśnych przygód. <laughs> Nie?
Mhm.
Gdzie, a tu przejdziemy w ogóle? Mi się wydaje, że my wtedy inaczej szli. Pójdziemy to rzeczką. My wtedy jakoś tam obeszli i tam zeszli i to... Nie wiem, czy tu przejdziemy. Grzyba żeś nadepnął. O. To nie tamtędy. Inną trasą myśli. O, ty pytałeś się, czy dziki są tu w lesie, nie? I są dziki.
A tutaj taka malut, a malutkie.
Kurde, ile żab, nie?
A pełno, no.
Wszystko uciekło. Dobra. Ale widoki mamy piękne. Kurde, jak w Ameryce, można powiedzieć. Może tu się przejdzie tam jakoś. Tak, żeby po wodzie nie chodzić. Tu i do góry. Nie? Żeby mieć jakie gumowce.
Tędy, nie? Tu po tych kamieniach i tam.
Ja, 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 to idziemy tędy. Ale tu jest ulga przy takich upałach, trzydzieści parę stopni w cieniu. To tu mamy, kurde, mikroklimat. Wody w rzeczce to prawie w ogóle nie ma. Ale kurde, znowu tu ludzie śmietnik zrobili. Ale takie śmietniki to wszędzie. To relaksy z P R L-u. Musimy się wrócić. Dobra. Wróciliśmy się, bo to nie ta droga. To była bardziej kamienista droga. Ale potem będzie piękna droga. No jesteśmy na dobrej, na dobrej drodze. Nie?
Mhm.
Mm. Widoki super.
Mamy tu jakiego grzyba. O, ale on już, już widzisz, już, o, już, już zeżarty przez robale. A nie przez robale, przez tego, widzisz tu. On to zjadł od środka, ale robale też tam chodzą. A już ten już taki już gnije. Także jeszcze i takie mamy, ale takich nie zbieramy, nie? <laughs> Idziemy dalej w poszukiwaniu przygód i grzybów. O.
No dobra, a...
No.
A, myślałem, że to grzyb.
Nie ma, to są liście. Szkoda, że tu rzeka nie płynie, bo by to fajnie wyglądało, kurde. Takie kaskady. Nie? To no tam trochę, czy to płynie. A tu jakaś gadzina przełaziła i przewróciła. Jest drabina myśliwego. Ma koszyczek na piwo. A potem się myli dziki ze zwierzętami. <laughs> Żartuję oczywiście. A jest tu. Było tego drabina do myśliwego. A to ma fotopułapkę. O. Nie będziemy się tam pokazywać i przeszkadzać, ale ciśniemy do góry po kolejne grzyby.
Ale jest tam jeden na drzewie.
Co tam jest?
Na drzewie.
To to pułapka?
Grzyb. Kuba.
Huba. Ja widzę ją, no. Jest przeszkoda. Przeskakuj. A, udało się przeskoczyć. A to ino jedna odnoga się złamała. A reszta dalej rośnie. Gdzie teraz?
Tamtędy chyba, nie?
Tu jest ścieżka. Ja, było tędy. Hop. Hop. A, proszę. Hop. Leć. Chyba my się pogubili. Bo nie wiemy, jak iść.
No, pójdziemy.
Idziemy?
Co?
Drogą pójdziemy, to, to trafimy, nie? <laughs> Byle wrócić do domu i piwa zimnego się napić.
Jest tu sól? Nie ma. Jeszcze nie ta pora. Ale już słoneczko chyli się ku zachodowi. Piękne domy mamy po drodze, kurde. A nie na domy, bo i widoki. A może jutro tam pójdziemy, co?
Tam?
A?
Można.
I wychodzimy gdzie zawsze. <laughs> Przy kapliczce. I przy starych drzewach. Idziemy tam zobaczyć, czy coś się zmieniło nowego.